Cześć, zapraszam Was na test kolejnego autka. W Borkowie niedaleko Kielc, jest trochę mglisto, mgła jak mleko, ale wszystko dlatego, że jest 6 rano. Testowane dzisiaj autko to Skoda Octavia VRS lub RS, jak kto woli, chociaż ja uważam, że RS jest poprawnie. Oktawka jest trzeciej generacji, posiada piękne, duże, w dodatku ciemne 19-calowe felgi, które perfekcyjnie pasują do tego czarnego, perłowego koloru samochodu. Kiedy myślimy Skoda, przychodzą nam do głowy takie myśli jak Fabia lub Octavia. Rzeczywiście dwa popularne auta, zwłaszcza wśród samochodów firmowych w Polsce. Octavia to takie zwykłe, przeciętne autko, ale RS to autko, o którym marzy na pewno każdy przedstawiciel handlowy, ale nie tylko. A teraz zobaczcie samochód w 3D. Octavia to dość duże auto, 469 cm długości, 181 cm szerokości i 145 cm wysokości. W środku także jest sporo miejsca, ale o tym później. Zawieszenie w RS jest niższe od standardowej Octavii o jakieś 13 mm. Jest dość sztywne, sportowe, wystarczające do tego, żeby poczuć dreszczyk emocji, adrenaliny, zwłaszcza na zakrętach. Rzućmy teraz okiem na silnik. 2 litry benzyna, turbobenzyna, 220 koni mocy, niecałe 7 sekund, dokładnie 6,9 do 100 km na godzinę. Egzemplarz testowy posiada automatyczną skrzynię biegów DSG, 350 Nm, czyli prawie jak w dieslu. Pojemność baku to 50 litrów, czyli taki średni zasięg, można powiedzieć około 500 km. Oczywiście w zależności od naszego stylu jazdy. Silnik pali 8,5 litra na 100 km. Biorąc pod uwagę fakt, jaką mamy tutaj jednostkę, myślę, że nie jest to dużo. Ten sam silnik występuje w Volkswagenie Golfie GTI. A teraz pokażę Wam, jak słychać silnik.
To samo z nieco innej perspektywy. A teraz to samo, tylko ze środka. Będzie się znacznie różnić, dlatego że dźwięk nie pochodzi tylko z silnika czy wydechu, ale także z głośników. Tak, głośników, także podziękujcie ekologom. Sprawdźmy, ile miejsca jest na tylnej kanapie. Jak wiecie, nie jestem małą osobą, 185 cm wzrostu, a mimo wszystko jest naprawdę sporo miejsca, biorąc pod uwagę ustawienie przedniego fotela pode mnie, tutaj przy kolanach i nad głową. Wysoki środkowy tunel niestety może przeszkadzać podczas długich podróży, kiedy z tyłu będą siedzieć trzy osoby. Z przodu również czuję się wygodnie, zarówno ja, jak i mój pasażer nie będziemy nigdy narzekać. Ja dodatkowo nigdy nie będę się nudził. Pozycja za kierownicą jest naprawdę świetna. Fotele są zrobione ze skóry i ze skóry ekologicznej, dobrze wyprofilowane i świetnie trzymają w zakrętach. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda od środka. Osoby, które będą siedziały na tylnych fotelach, będą miały naprawdę atrakcyjny widok. Deska rozdzielcza jest nowoczesna. Autko posiada dodatkowo szyberdach z niewielkim winshotem. Jest także siatka, którą możemy zamykać lub otwierać. Ma ona ograniczać przepływ powietrza. Źródła światła również dla pasażerów siedzących z tyłu. Fajna sprawa, że jest także dla nich nawiew, który na pewno będzie przydatny podczas upałów, ale nie tylko.
To, co widzicie niżej, to standardowe gniazdko, takie jak w naszych domach. Można tutaj podłączyć cokolwiek tylko chcemy. Akurat teraz ładuje mi się telefon. Ładowanie telefonu jest znacznie szybsze niż w standardowej ładowarce samochodowej. Oczami kierowcy widzimy, że nie powinien się on nudzić. Wszystko to, czego potrzebuje, jest dostępne pod ręką. Kierownica skórzana, obszyta czerwonymi nićmi, bardzo ładnie się prezentuje. Biegi można zmieniać przy kierownicy za pomocą łopatek, oczywiście jeżeli chcemy. Zegary duże, czytelne. Pośrodku nich standardowy, nowoczesny komputer z wieloma funkcjami. Nagłośnienie jest naprawdę świetne. Kosztuje parę dobrych tysięcy, ale gra rewelacyjnie. Nic nie trzeszczy, nic nie pierdzi, nic nie buczy, tak jak nie powinno. Nawigacja, DVD i inne pierdoły, duży ekran. Kosztuje ona prawie 7000 zł. Gdybyśmy chcieli nieco mniejszy wyświetlacz i samą nawigację, wówczas zapłacimy nieco ponad 2000 zł. System sprawuje się świetnie, nic się nie zawiesza, nic się nie tnie. Podgrzewana tylna, przednia szyba, niewielki schowek, podwójna klimatyzacja, wyjście USB, skrzynia automatyczna DSG, o której Wam wcześniej wspominałem. Możemy również wybierać nasz styl jazdy. Dostępne to normalny, sportowy, ekonomiczny lub też indywidualne ustawienia. Pasażer ma do dyspozycji dość spory schowek klimatyzowany. Znajdują się w nim miejsca na karty pamięci oraz na płytę. Wygodny podłokietnik, cup holdery. W dużej Oktawce jest duży bagażnik, 590 litrów pojemności, jest naprawdę spory. Pojemność bagażnika zwiększa się po złożeniu oparcia tylnych foteli. Trwa to dosłownie chwilę, wystarczy tutaj nacisnąć, pociągnąć i mamy 1580 litrów pojemności. Octavia RS to dość fajne autko, napęd na przód, dużo mocy, 220 koni, przyzwoite spalanie, sporo miejsca w środku, wielgarny kufer na weekendowe zakupy. Autko dla kogoś, kto ma przynajmniej 116 tysięcy złotych. Chociaż niestety wersja taka jak ta testowana przeze mnie z dodatkowym wyposażeniem to wydatek już 146 tysięcy złotych. Trochę sporo, no ale z drugiej strony mamy sporo fajnych, ciekawych bajerów. Oczywiście mogłyby być nieco tańsze, prawda? Całość relacji jak zawsze na moim blogu strefakulturalnejjazdy.pl.